Witamy Państwa w magazynie informacyjnym Telewizji Kablowej Spółdzielni Mieszkaniowej. Dziś w programie Ferie zimowe w Nowym Tomyślu. Na dobry początek wspólny taniec na Placu Niepodległości.
Tańczymy przeciwko przemocy wobec dziewczyn i kobiet. Jest to akcja światowa.
W tym programie zagramy też w koszykówkę.
Zjawiło się dużo rodziców, zarówno mam, jak i tatusiów. Gramy tu mecz pomiędzy sobą.
W czasie ferii trenowali również nasi młodzi piłkarze.
Obóz przygotowała Akademia Nowotomyska. Wszystkie grupy trenują na wszystkich halach w Nowym Tomyślu.
Z naszą kamerą byliśmy także u budowlanych.
Staramy się jednak zawsze, żeby zapewnić tutaj młodzieży naszą atrakcyjną ofertę.
Odwiedziliśmy też naszych harcerzy.
Współpraca też daje o wiele więcej plusów niż jakby coś się robiło samemu.
Sporo interesujących rzeczy w czasie ferii działo się w klubie osiedlowym.
Akcja i ferie w klubie osiedlowym zawsze ściągają dużo dzieciaszków.
Na nudę nie narzekali też ci, którzy w ciągu ostatnich 2 tygodni zaglądali do biblioteki.
Tegoroczne ferie upłynęły nam pod hasłem Ferie na cztery łapy.
W czasie ferii prawdziwe oblężenie przeżywał także Nowotomyski Ośrodek Kultury.
Ofertę kierujemy tą i do dzieci, i do młodzieży, która spędza ferie tutaj w Nowym Tomyślu.
To jest magazyn informacyjny w obiektywie. To są wiadomości z Twojego miasta i okolicy. Znajdźcie nas na Facebooku, oglądajcie nas też w internecie na tvk.smnt.pl. Ferie w naszym mieście rozpoczęły się od głośnego i naprawdę mocnego uderzenia 14 lutego w walentynki. Kilkadziesiąt osób na Placu Niepodległości wspólnie zatańczyło przeciwko przemocy, przemocy wobec kobiet i dziewcząt. W projekcie One Billion Rising na całym świecie wzięły udział setki tysięcy ludzi, być może nawet wspomniany miliard. W Nowym Tomyślu ta akcja odbyła się po raz pierwszy.
Idea jest taka, że tańczymy przeciwko przemocy wobec dziewczyn i kobiet. Jest to akcja światowa. W tej chwili odbywa się po raz trzeci, tak Mateusz? Po raz trzeci. Na całym świecie tańczymy tego samego dnia, 14, walentynki, do tej samej muzyki i wykonujemy ten sam układ taneczny.
W Nowym Tomyślu ten taniec po raz pierwszy.
Po raz pierwszy i bardzo się cieszymy.
Różowy kolor jest kolorem, to symbolizuje akcję. Kolor różowy, kolor kobiet, kolor nadziei, Nadziei na lepsze jutro. Liczymy na to, że chociaż w jakimś stopniu pomożemy kobietom, które cierpią z powodu przemocy domowej i przemocy seksualnej.
Powstanie nas miliard, by zatańczyć przeciwko przemocy wobec dziewcząt i kobiet. To światowa rewolucja, tak brzmiało hasło tegorocznej akcji. Za rok również w Nowym Tomyślu kolejna odsłona tego projektu. A teraz czas na trochę sportu. Ze śniegiem w ferie najlepiej nie było, więc całkiem spora grupa uczniów postawiła na koszykówkę.
W czasie ferii zimowych oczywiście przygotowujemy się, codziennie są treningi. Dzisiaj właśnie mamy pierwszy mecz z rodzicami. Jestem mile zaskoczony, ponieważ zjawiło się dużo rodziców, zarówno mam, jak i tatusiów. Gramy tu mecz pomiędzy sobą, z dziećmi i myślę, że grupa idzie w dobrym kierunku, rozwija się. Mamy w tej chwili 19 dziewczynek z rocznika 2004-2005 i myślę, że jeszcze o nas będzie trochę słychać w Nowym Tomyślu i nie tylko.
Uczniowski klub sportowy Dream Team powstał półtora roku temu. Główny cel – reprezentowanie naszego miasta w rozgrywkach wojewódzkich. Było o koszykówce, będzie o piłce nożnej. W czasie ferii trenowała również Nowotomyska Akademia Piłkarska.
Znajdujemy się na hali sportowej Zespołu Szkół nr 2 w Nowym Tomyślu, gdzie Nowotomyska Akademia Piłkarska w pierwszym tygodniu ferii zorganizowała wszystkim grupom swoim młodzieżowym obóz dochodzeniowy. Na hali w chwili obecnej trenuje grupa Orlików, grupa E2, która przygotowuje się do sezonu. Pierwszy trening ma od godziny 10 do godziny 12. Trenujemy na siłowni, w terenie. Następnie idziemy na obiad i po obiedzie mamy zajęcia z piłkami na hali w Zespole Szkół nr 2.
Na razie młodzi piłkarze trenują pod dachem, jednak pewnie już niebawem wybiegną na boiska, bo z tego co widać zima już raczej w odwrocie. W ciągu dwóch ostatnich tygodni zimowych wakacji nie próżnowali także zawodnicy budowlanych. Co ciekawe, wśród sztangistów spotkaliśmy też jedną dziewczynę, która mimo bardzo młodego wieku ma na koncie już sporo sukcesów i jest, uwaga, członkinią kadry narodowej.
Jestem w kategorii do 48 kg. Trenuję podnoszenie ciężarów od 3 lat już. Na obozy jeżdżę z reprezentacją Polski lat 15 i 17. I moim trenerem jest mój tata. Największym marzeniem to było wyjechać na jakieś Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, reprezentować Polskę.
Budowlani Nowy Tomyśl trenowali przez całe ferie. Do miasta byli też dowożeni zawodnicy z ościennych miejscowości.
20 chyba dwóch zawodników w tej chwili przebywa na różnych obozach poza Nowym Tomyślem, natomiast u nas w zajęciach uczestniczą Przede wszystkim ci, którzy nie mogą wyjechać z różnych względów. Zajęcia w okresie ferii odbywają się tutaj poniedziałek dwa razy dziennie, wtorek raz dziennie, środa dwa razy dziennie, czwartek raz dziennie i piątek również dwa razy dziennie. No nie ukrywam, że również tutaj akurat w dniu dzisiejszym i w te właśnie nieparzyste dni uczestniczy młodzież z Kuślina. Dowozimy ich tutaj, żeby mogli w lepszych warunkach uczestniczyć w zajęciach. Po południu oczywiście jest dużo więcej młodzieży, wiadomo, ferie, niektórzy różne zajęcia mają inne dodatkowe. My staramy się jednak zawsze, żeby zapewnić tutaj młodzieży naszą atrakcyjną ofertę.
Czas na wizytę w Starym Tomyślu. Tam zimowe obozowisko rozbili nasi harcerze, do których dołączyli goście z Leszna.
Przyjechałem tutaj, ponieważ na kursach, które mieliśmy razem z kadrą z 19 do Habuki, została taka oferta złożona, że czemu by nie zrobić czegoś wspólnie dla naszych harcerzy i zuchów. No i stwierdziłem, czemu nie. Zawsze wymiana nowego doświadczenia jest dobra, zawsze współpraca też daje o wiele więcej plusów niż jakby coś się robiło samemu.
Zuchy i harcerze wizytą w Starym Tomyślu byli zachwyceni.
Aktualnie jesteśmy na zimowisku w Starym Tomyślu przy Kolegium Języków Obcych w schronisku PTTK. I dzisiejszy plan był taki, ażeby rano zapoznać ich z ogólnie szerokim poznawanym terenoznawstwem, z orientacją w terenie oraz szyframi, a następnie, żeby zintegrować się z lokalną społecznością, ale także dzięki współpracy z panem sołtysem Starego Tomyśla, żeby zorganizować jakby taką grę terenową, nie tylko dla harcerzy, bo staramy się nie być zamkniętą organizacją, ale otworzyć się też na resztę ludzi. I właśnie dlatego zorganizowaliśmy grę terenową dla harcerzy, zuchów, ale także i mieszkańców wsi.
Do harcerzy w tym wydaniu naszego programu jeszcze zajrzymy. Zero nudy, tylko wyśmienita zabawa. Tak w kilku słowach można by streścić to, co przez dwa ostatnie tygodnie działo się w klubie osiedlowym Spółdzielni Mieszkaniowej.
Wszystko, co zaplanowaliśmy, udało nam się znakomicie. Bardzo się cieszymy, jak zwykle, z uczestników baliku, pełna sala, fajne imprezy, fajne konkursy. Współorganizowaliśmy to razem ze studentami WSPiA, z czego się bardzo cieszymy. Myślę, że ta współpraca, która się od kilku lat już z nimi dobrze układa, będzie nadal się układała. Zaplanowany teatr dla dzieci, znowu pełna sala, bardzo fajnie przyjęci aktorzy, bardzo fajna sztuka dla dzieci.
Prawdziwym hitem okazały się też zimowe podchody. Każda impreza organizowana w te ferie przez klub osiedlowy przyciągała mnóstwo dzieci.
Wszystkie inne pozostałe rzeczy zaplanowane, udane. Myślę, że Akcja i ferie w klubie osiedlowym zawsze ściągają dużo dzieciaszków. Spotkanie z Strażą Pożarną, z policjantami, ze Strażą Miejską bardzo się podobało. Wiele pomysłowych zabaw, konkursów, kolorowanie pyrka policyjnego. Wszystko to przyjęli rodzice i dzieci bardzo dobrze. Ja tu bardzo dziękuję w tym miejscu rodzicom tych młodszych dzieci, tych najmłodszych, które same do nas nie docierają, a rodzice znajdują czas, przychodzą i to nas bardzo cieszy.
Jeśli mowa o feriach, to nie można rzecz jasna pominąć biblioteki.
Tegoroczne ferie upłynęły nam pod hasłem Ferie na cztery łapy. Na cztery łapy, bowiem każdego dnia towarzyszyła nam książka dla dzieci, której bohaterami były zwierzęta. I taka przeczytana opowieść stanowiła punkt wyjścia do dalszych zajęć, do zabaw, do działań plastycznych, do inscenizacji. Tak więc myślę, że wszyscy bardzo wartościowo spędzili ten czas.
Maluchy były zachwycone. My przypominamy, że do naszej biblioteki warto zaglądać nie tylko w ferie, ale przez cały rok. I jeszcze szybkie odwiedziny w Nowotomyskim Ośrodku Kultury. Tam też, podobnie jak w bibliotece, królowały zwierzęta.
W środę w ramach ferii odbył się Międzynarodowy Dzień Kota. W ramach tego dnia odbyła się wystawa Najpiękniejsze koty Nowego Tomyśla. Był to konkurs, w którym każdy mógł nadesłać zdjęcie swojego kota i cała wystawa jest umieszczona na holu ośrodka i dzięki temu też każdy uczestnik zdobył skromny upominek dla siebie i dla kotka. Oprócz tego odbyły się warsztaty plastyczne, podczas których dzieci mogły zrobić maski oraz było też malowanie twarzy.
Obok kotów niekwestionowanym królem zimowych ferii w Noku był też smok, a właściwie smoki.
Odbyło się smocze popołudnie. Najpierw wszystko zaczęło się od warsztatów plastycznych, gdzie dzieci robiły sobie smoki z papieru. Różne były elementy wycięte i każdy musiał je ładnie posklejać, a następnie po południu odbył się spektakl pod nazwą Baltazar Bombka.
W czasie ferii w Noku działo się naprawdę wiele interesujących rzeczy. Odbył się m.in. turniej szachowy, działała też pracownia witrażu. Dużym zainteresowaniem cieszyły się warsztaty aktorskie i szybki kurs tańca.
Ośrodek Kultury od lat organizuje taki program na ferie, żeby zadowolić wszystkie te osoby, które po prostu na czas zimowego wypoczynku pozostają w mieście. Oferty kierujemy tą i do dzieci, i do młodzieży, która spędza ferie tutaj w Nowym Tomyślu. Pierwszym punktem takiego programu na ferie przygotowanego przez nasz ośrodek był balik karnawałowy zorganizowany w dniu 16 lutego o godzinie 16. Grupa około 100 dzieci bawiła się na holu Ośrodka Kultury przez naprawdę blisko 2 godziny. Było wiele zabaw, konkursów, uczestniczyły i maluszki, czyli dzieci w wieku przedszkolnym, dzieci troszeczkę starsze. Naprawdę było bardzo, bardzo sympatycznie.
Gościem dzisiejszego wydania magazynu w obiektywie jest Krystian Dybek, drużynowy 19. drużyny harcerskiej Buki z Nowego Tomyśla. Witam Ciebie.
Witam serdecznie.
Proszę zobaczyć, harcerze zimy się nie boją. Ja w płaszczu, Krystian, jak przystało na prawdziwego harcerza, w bluzie, nazwijmy to firmowej. Nie jest zimno?
Nie jest zimno, mundur harcerski ma tutaj takie dobre strony, że po prostu ta przygoda rozgrzewa, czy to zima, czy to wiosna, zawsze jest nam ciepło.
Okej. Szanowni Państwo, mówiłem Państwu przed chwilą w magazynie w obiektywie, że zajrzymy jeszcze raz dzisiaj do naszych harcerzy, bo u nich rzeczywiście sporo się dzieje. Raz a propos akcji Zima, ale dwa, spojrzymy też, spróbujemy spojrzeć na to, co przed harcerzami naszymi w tym nowym 2015 roku. Ale zaczynamy od tego, co działo się w ferie. Krystian, opowiedz o tej grze terenowej, którą zorganizowaliście dla mieszkańców Starego Tomyśla, bo to coś, czego jeszcze na naszym terenie nie było.
Tak, ta gra w sumie była taką pierwszą grą zorganizowaną w Starym Tomyślu. Z racji tego, że też pojawił się tam nowy sołtys, który z taką propozycją wyszedł, my zajęliśmy się całą taką formą organizacyjną. Przygotowaliśmy trasę, ognisko z grami, zabawami, pląsy, śpiewanie przy ognisku, po to, aby w tym dniu jakby mieszkańcy wsi wyszli do siebie, zintegrowali się ze sobą, aby jakby taką tą współpracę rozpocząć. No myślę, że była to dobra forma na takie podchody czy grę terenową, jakby to nazwać.
I jak udała się ta integracja?
Integracja, mogę powiedzieć, no była po prostu super. Przyszło dużo mieszkańców, całe rodziny z dziećmi. Została też zaproszona Straż Pożarna z Wytomyśla, policja, Straż Miejska, gdzie wspólnie wszyscy jakby pokazaliśmy to, że niesiemy chętną pomoc temu, aby to środowisko zintegrować i nie tylko Stary Tomyśl, ale również inne wioski, tak aby na tych wsiach też takie no, życie tętniło, nie?
Wspomnieliśmy w naszym magazynie o gościach, którzy odwiedzili Was po raz pierwszy. Wasi koledzy harcerze z Leszna przyjechali tutaj do naszej gminy Nowy Tomyśl. Będzie rewizyta, wy pojedziecie niebawem do Leszna. Ta współpraca będzie się zacieśniać, będzie się rozwijać?
Oczywiście, że tak, tak jak Związek Harcerstwa Polskiego nie jesteśmy zamkniętą organizacją w swoim środowisku, mamy taką misję, że musimy się integrować. Jesteśmy wszyscy z jednej organizacji, już otrzymaliśmy zaproszenie na rajd harcerski organizowany przez środowisko leszczyńskie, z czego na pewno skorzystamy.
Powiedz mi, Krystian, bo tak patrzę troszeczkę na was z boku od ponad roku, od momentu, kiedy powstał nasz magazyn w obiektywie. No i rzeczywiście w waszych szeregach mowy o nudzie nie ma. Gdyby ktoś się chciał do was zapisać, oczywiście nie mówię o sobie, bo już jestem wiekowym gościem, ale młodzi ludzie, zuchy, młodzi harcerze, jest taka szansa, żeby wstąpić w wasze szeregi, mówiąc już teraz właśnie zupełnie poważnie?
Oczywiście, że tak, jak ja też mówię całkiem poważnie, wiek tutaj nie gra roli. Każdy może zostać harcerzem, nieważne ile ma lat. A żeby się zapisać, wystarczy przyjść w piątki o godzinie 16. Spotykamy się w budynku gimnazjum, tam mamy swoją harcówkę. I niezależnie, czy to są Grupy przedszkolne, czy też podstawówka, gimnazjum. Mamy utworzone 4 piony wychowawcze, są to zuchy, klasa 1-3 podstawówka, harcerze młodsi 4-6 podstawówka, gimnazjum harcerze starsi oraz wędrownicy liceum.
Pytanie w imieniu rodziców, te dzieci w czasie spotkań są bezpieczne, są pod waszą opieką?
Oczywiście, że tak, są pod opieką kadry, która posiada ukończone kursy pedagogiczne, także teraz jesteśmy w trakcie takich harcerskich kursów doskonalających, aby tą swoją misję harcerską jak najlepiej wypełniać.
Przed chwileczką powiedziałem, że sporo dzieje się z takich moich obserwacji, przynajmniej tak wynika, że sporo dzieje się w waszych szeregach. I plany na ten rok, gdzie będzie można was spotkać, w co będziecie się angażować?
Już tak jak powiedziałem, tutaj Związek Harcerstwa Polskiego musi wychodzić i jakby integrować się z innymi środowiskami harcerskimi. Poza tutaj społeczną działalnością na terenie miasta planujemy wyjechać już w kwietniu, na koniec kwietnia z przełomem maja do Imiołek koło Lednicy, gdzie odbędzie się zlot polowy harcerstwa starszego. Na wakacje oczywiście wybieramy się na obóz harcerski hufcowy, a po obozie zaraz wyruszamy na Grunwald, aby również spotkać się ze środowiskami harcerskimi z całej Polski. Poza tym też, aby ta służba Bogu, która jest też nam jakby pokazywana, chcemy ją też jakby reprezentować służbą na Lednicy podczas harcerskiej służby lednickiej.
Jak Państwo słyszą, z naszymi harcerzami nie sposób się nudzić. Jeśli ktoś ma ochotę, chciałby wstąpić ich w szeregi, to proszę tutaj zgłaszać się do naszych harcerzy, do pana Krystiana Dybka, który był gościem dzisiejszego wydania magazynu. Bardzo dziękuję za to spotkanie i za tę rozmowę.
Również dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. No i cóż, jak zwykle, do zobaczenia za tydzień. Krzysztof Sadowski, kłaniam się Państwu. W tym magazynie to już wszystko. Krzysztof Sadowski, Tomasz Tomaszewicz. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień. Kolejne wydanie magazynu informacyjnego w obiektywie w poniedziałek, jak zwykle o godzinie 18. Oglądajcie nas też w internecie na tvk.smnt.pl.